W sercu każdego z nas, każdego mężczyzny, jest gdzieś głęboko ukryty smutek. Większość z nas w różnych momentach nie doświadczyła szczęścia. Czasami to jest smutek dzieciństwa, które po prostu było smutne. Czasami to jest nieprzeżyta żałoba i strata po relacjach, które nie wyszły. Czasami to jest smutek, bo nie potrafimy płakać. Nie potrafimy przeżyć tego, co w nas jest właśnie żalem, smutkiem, zranieniem. Życie nas dotyka, a my jesteśmy twardzi. Życie nas dotyka, a my dajemy radę. Jesteśmy dzielni, idziemy dalej. Więc wielu z nas niesie w sercu smutek. Wielu z nas przed nim ucieka. To znowu jedno z tych uczuć, o których mówi się, że jest trudne. Nie dotykamy smutku, bo boimy się dotknąć naszej bezbronności, naszej wrażliwości, utracić kontrolę nad życiem. Bycie twardym, bycie dzielnym daje nam poczucie kontroli. Natomiast smutek otwiera nas na to, co w środku. Pod tym głębokim smutkiem może być głęboka rozpacz, głęboka pustka naszego dzieciństwa. Boimy się tego dotknąć, więc wielu z nas woli udawać, że jest super. Woli szukać tego ekscytującego, radosnego życia w zaprzeczeniu smutku. Dając zgodę na smutek, smutek jest jak woda, jak te łzy płaczu. Ona nawadnia nas, nawadnia nasze serce, zmiękcza nasze serce. Dając zgodę na to, żeby sobie czuć smutek, nie jako to niechciane uczucie, które chmurą się za nami ciągnie, tylko pozwolić sobie poczuć w głębi, rozluźnić się w tym uczuciu, to nawadnia naszą wrażliwość, nasze serce mięknie. Stajemy się bardziej bezbronni, bardziej delikatni, bardziej żywi. To tak jak małe dziecko, które pozwala się sobie wypłakać ból, zranienie i smutek. W tle akurat są krzyczące dzieci, ale <laughs> tutaj jesteśmy przy dziecku, które doświadcza czegoś przykrego. Ono za chwilę łagodnieje, za chwilę się uspokaja, za chwilę zaczyna się uśmiechać i być otwarte na nowo na życie. Blokując smutek, my opancerzamy i zamrażamy nasze serca. Nieruchomi-, nieruchomiejemy. Życie w nas zamiera. Więc smutek nie jest niczym złym. Smutek jest po prostu wodą, która przywraca nas do naszej wrażliwości. Smutek jest po prostu uczuciem, które pozwala nam przeżyć to, co trudne. Pozwala nam dotknąć naszego serca.
Zalegający smutek, który się staje stanami depresyjnymi. Tak, on zamyka nas w nieżyciu, ale to jest zalegający smutek. Jeśli nauczysz się dawać zgodę na smutek, przeżywać go, pozwalać sobie go czuć, to po prostu naturalnie będzie przepływał, tak jak gniew, tak jak każde inne uczucie. Poczujesz, popłaczesz, doświadczysz, a potem się to zmieni.